Dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy nasze kolejne czwartkowe spotkanie. Przypomnę tylko, że ostatnim razem wspólnie znaleźliśmy branże, które są wspierane przez szafy zewnętrzne, a dzisiaj powiemy sobie nieco więcej o jej budowie. Zachęcamy również do obejrzenia filmu na naszym kanale na YouTubie lub stronie internetowej, gdzie omawiamy szerzej budowę szafy oraz dlaczego każdy jej element jest tak istotny. A teraz przejdźmy już do celu naszego spotkania.
Podstawą każdej szafy zewnętrznej jest cokół wykonany z blachy aluminiowej bądź też nierdzewnej. Jego wysokość zazwyczaj zawiera się w przedziale trzydzieści do trzystu milimetrów.
A skąd taka różnica w wysokości?
Wszystko zależy od potrzeb klienta. Dla jednych cokół jest to tylko zamknięcie szafy od spodu, dla innych jest to dodatkowa przestrzeń, w której można magazynować baterie czy też y, zapas kabla. Wysokie cokoły stosuje się też w miejscach, gdzie szafy narażone są na zalanie, bądź też tam, gdzie występują duże opady śniegu.
Kolejnym elementem szafy jest jej skręcany szkielet, który wykonany jest z aluminium oraz profili narożnych i łączących. Plusem takiego rozwiązania jest łatwość osiągnięcia dowolnych gabarytów szafy, możliwość wymiany uszkodzonych elementów w przyszłości oraz też rozbudowa szafy.
Drzwi i osłony boczne szafy wykonane są z aluminiowych profili tworzących podwójną ściankę. Rozwiązanie takie pozwala na zapewnienie optymalnej termoizolacji szafy oraz powstaje dodatkowa przestrzeń, która pozwala na odprowadzenie na zewnątrz powstałych w czasie eksploatacji ewentualnych skroplin pary wodnej. Panele na krawędziach wykańczane są y, specjalnym profilem, w którym montowana jest uszczelka silikonowa, która zapewnia y, szczelność rozwiązania. W zależności od potrzeb klienta drzwi i osłony mogą być montowane po dowolnej stronie szafy.
Ostatnim elementem szafy jest jej dach, który podobnie jak cokół może być wykonany z aluminium lub ze stali nierdzewnej. W dachu często montowane są rozwiązania zapewniające odprowadzenie ciepła, ale o tym powiemy więcej w następnych nagraniach.
A już za tydzień dowiemy się, w jaki sposób możemy zorganizować wnętrze szafy.